Nie wiem, słuchajcie, ten skalar tutaj mocno odgania wszystkich. Nie wiem, zobaczcie, to, to pokładełko tutaj wystawione. Czy o co tu chodzi? I bardzo intensywnie czyści o tego liścia. Tylko ja nie widziałem tutaj za bardzo, żeby jakaś para się tu dobrała. Więc trochę nie kumam fazy. No przecież ktoś musi zapłodnić ikrę, jeśli ona tu będzie. Ja chcę ją złożyć tutaj, no to kto ją zapłodni, jak jest sama? Gdzie jest twoja para, ziomek? Patrz, no wszystkich odgania tutaj ewidentnie od tego liścia. Pilnuje jak nie wiem. I tutaj w ogóle coś tutaj, nie wiem, czy to łuska jest na czole i tutaj po swojej prawej stronie ma taką e, ma taką właśnie jakby, nie wiem, czy to ranka czy coś. Nie wiem, czy tak się jest tutaj agresywna, się tłucze, czy o co tu chodzi, ale no czyści te liście, odgania. No i co tu wystaje? To co, to pokładełko chyba, nie? Czy co? O co to się rozchodzi? Gruba jest, no ale nie ma samca, żeby to zapłodnił, podejrzewam. No jak, jak złoży ikrę, tak? O co tu chodzi? O co tu chodzi? Faktycznie gruba jest, naprawdę. By miała zaraz pęknąć. I namiętnie czyści liść.
No i słuchajcie, ta samiczka czyściła tego liścia tak przez e, dosyć długi czas. Tutaj odganiała również inne e, skalary od tego miejsca. No i wiecie co, ja tak sobie e, w końcu troszkę poszperałem w internecie i okazało się, że faktycznie, rzeczywiście e, samice mogą e, same składać ikrę, nawet jeśli nie są sparowane, nie mają samca, że zdarzają się takie przypadki. No tak samo właśnie wydarzyło się u mnie, że samica postanowiła samotnie złożyć sobie ikrę.
Nie wiem dlaczego do końca też nie znalazłem wyjaśnienia odnośnie przyczyn takiego zachowania e, samic skalara. E, natomiast jak najbardziej takie rzeczy są możliwe, co też u mnie się właśnie wydarza. No jest to dosyć ciekawe, no aczkolwiek em, ikra, ikra no, no nie, nie będzie zapłodniona, więc nic z niej nie będzie. Em, ja tutaj e, próbowałem na wszelki wypadek, jakby okazało się, że tam jednak jest jakiś samiec, który tą ikrę zapłodnił. Odłowiłem tego liścia, próbowałem sprawdzić po prostu, czy, czy coś tam z tego się wykluje, natomiast no tak jak podejrzewałem, cała ikra spleśniała i no zwyczajnie nie była zapłodniona, także nie miała prawa się wykluć, nie miało prawa tam powstać życie. Natomiast tutaj, jak widzicie, ta samica finalnie złożyła ikrę. Nie udało mi się uchwycić tego momentu składania ikry, bo już było wieczór, ja przyszedłem, było światło już zgaszone, zobaczyłem, że ikra jest po prostu na liściu, zapaliłem światło, żeby wam pokazać. Natomiast tutaj właśnie przez to, że ta, ten, ten żółty skalar, samica ta żółta tutaj była, ja przez chwilę myślałem, że być może jest to jednak samiec, dlatego też postanowiłem e, tą ikrę wtedy odłowić i sprawdzić, czy, czy być może coś się z tego wykluje, bo jak widzimy tutaj, mm, no ta samica e, nie odgania e, już tutaj tej, e, tej żółtej, także e, myślałem, że być może jest to samiec, to tylko jakaś dziwna trochę para. No, co tu jeszcze mogę powiedzieć? No, okazało się, że po prostu są dwie samice i, i takie sytuacje się zdarzają. Dajcie znać, czy mieliście kiedyś coś podobnego, że e, sama samica bez pary e, składała wam ikrę w e, akwarium. Zostawcie łapkę w górę, dajcie suba e, i czekajcie, bo następne filmiki również będą związane z moimi skalarami. Pozdro!